Siema, z tej strony Bladzio i oto jest Stick War Legacy. Gra mego dzieciństwa, dosłownie. Ja się na tym wychowałem. Więc postanowiłem, że wam pokażę to cudo, bo to jest pik. I nie można powiedzieć inaczej. Mamy tutaj tryby klasyczny, czyli kampanię, to co dzisiaj zrobię na odcinku całą. Misje, czyli takie sobie na poziomy. Tu nie jestem gówniane. Nieskończeni są fajni. I multiplayer to jest po prostu trzecia część. Stick War Saga. Ale dobra, no to dzisiaj przejdziemy całą kampanię w tym filmiku. Więc no nie będę już przedłużać, lecimy. Nie ma sensu. Do tego ja się teraz zamknę, bo cutscenka jest pik.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
O, mapa.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Włócznicy nie zrobili śmiesznej nazwy, po prostu włócznicy. Znaczy po angielsku jest Spearton, ale tak to... No.
You are the leader of the nation called Ordor.
Order. Nie wiem, czemu tego nie napisali.
Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Ogólnie jesteśmy gnębieni. No, w skrócie można powiedzieć, ten cały świat jest pełny rasistów i my jako jedyni jesteśmy rasistami, więc podbijamy cały świat.
No. Początek wojny! Łukczynowie twierdzą, że ich strzały są tak dokładne i ostre, że wrogowie upadają, zanim zdążą się podnieść. Zniszcz posąg Łukczynów. Dobra, to ja pominę tutorial, bo ja wiem, jak się to gra i ogólnie ja gram na emulatorze, więc wszystko będę robić myszką, głównie. I mogę sterować nimi w każdej chwili, ale to sterowanie jest troszeczkę gówniane, bardziej patrzcie, nie mogę chodzić. O, teraz mogę, a przedtem nie mogłem. No, ale no da się sterować, ale głównie chyba będę tak korzystać. Ale w tym poziomie chyba spróbuję sterować się nauczyć. Więc no. Ogólnie w tej grze no, chodzi o to, żeby podbić wszystkie inne kraje. Widzicie, to jest Łukczyn. Łukczyn to jest po prostu łucznik, ale musieli mu dać śmieszną nazwę. I szanuję. I musiałem nie trafić tym atakiem. No to tworzymy więcej nich, bo ogólnie ci są silniejsi <laughs> niż zwyczajni. Ale nasz powinien już tutaj biec. No, pałkarz. Więc no. Ja tak będę biegać na boki, żeby unikać strzałów. Kurde. Łukczynowie nie są niczym mocnym, więc dlatego tak szybko się nabija. I nie wiem, od kiedy się w tej grze leczę, ale mi się to podoba. No, wezwali posiłki. Ogólnie jest taka mechanika w tej grze, że jak posąg wroga ma poniżej połowy HP, to oni przywołują tak jakby posiłki, no i przychodzą więcej jednostek. Ale to i tak jest łatwe do pokonania. To jest pierwszy poziom. My też takie coś nie mamy, jak... Kurde, mogę trafić w ten posąg? A jak nasz posąg straci też tak HP, to też dostajemy posiłki. I no, po prostu jakby ułatwienie. No ale no, pierwszy poziom, tutorial. Łukczynowie zostali wypchnięci z ojczyzny i uciekli na wzgórza. No czyli są po prostu nubkami, no i uciekają. A my odblokowaliśmy ich technologię. Łucznik, Archidon. A, jeszcze ci. Castle Archer. Łucznicy z zamku po prostu. I no i teraz co każdy poziom będziemy mogli sobie ulepszać jednostki, bo dostajemy 2 punkty, zawsze 2 punkty. I możemy sobie ulepszyć wszystko tutaj, co widzicie. Posąg ten, ale ja chcę ulepszyć kask Klubowicza. Klubowicza, dobrze powiedziałem? Plus 20 z ten, no i 10% do szybkości. Pyk. I lecimy dalej. Teraz będziemy... A, tak, teraz jest... Opinia oczywcza. Zasadzka! Twoja armia została zaatakowana przez tubylców. Posiłki przybędą o zmierzchu. Odpieraj atak do tego momentu. To jest taki autoscroller, ogólnie ten słońce się powoli przesuwa w dół. Pominę tutorial. Te słońce się powoli przemieszcza w dół. Jak się przeniesie na... O, widzicie? Rusza się. Jak będzie już na maksa tutaj, to się kończy poziom. I przetrwaliśmy. Po prostu musimy przetrwać ataki Indianów. Mogę im w sumie pomóc.
Ja też nie muszę. Trwaliśmy. Chyba już nie będzie żadnego nawet ataku. Albo jeszcze jeden. Jeszcze jeden, ostatni. 5. Pięknie. W sensie ta gra nie jest... W sensie głównie ta gra była kierowana dla dzieci chyba. Ta telefoniczna wersja, więc dlatego... W sumie pierwsza część też była dla dzieci kierowana, dlatego takie łatwe te poziomy są. O, przetrwaliśmy. Nie wierzę. Odparto atak! Zasadzka nie powiodła się. Możemy kontynuować nasz marsz na gniew mieczy. No i teraz będziemy walczyć z mieczami, więc ja ulepszę jeszcze raz i sobie zostawię ten punkt na przyszłość. Bo widzicie, on ma taki złoty hełm, on jest teraz pro. Pyk. Gniew mieczowie! Gniew mieczowie twierdzą, że ich miecze są tak ostre, że już sam ich widok obcina kończyny. To na pewno. A, tutaj jest tutorial, no tak, zapomniałem. Mogę go pominąć jeszcze? Nie mogę go pominąć. No, musimy stworzyć łucznika. Na telefonie bym normalnie nim sterował, ale najcięższe jest to, że na komputerze trzeba... Pyk. Kurde. Moja myszka jeszcze nie pomaga w tym. Co? O, teraz pominąć można? Świetnie. Dobra, no to tutaj taktyka jest podobna do poprzedniej taktyki. Tylko że moja taktyka najlepsza. Atakuj po prostu. Co się bać? Jak byłem mały, to ja zawsze zbierałem armię i to był błąd. Było, wiecie co by było jeszcze fajniejsze? Gdybym trafił. Tym atakiem. O nie, mój łucznik. Koniec. A teraz możemy już się troszeczkę wycofać. Troszeczkę ich pocisnęliśmy, ale już koniec. Musimy uzbierać większą taką armię troszeczkę. No, no wygrywamy. Gniew mieczowie zostali wypchnięci z ojczyzny i uciekli na wzgórza. Tam do łuczników uciekli ogólnie. Prawdopodobnie jeszcze ich zobaczymy. <laughs> No taki przewidzenie. Odblokowaliśmy gniew miecza. I teraz właśnie te 3 punkty ulepszamy. Na maksa.
Włócznicy. Moje ulubione, jak byłem mały, to kochałem ich. To były moje ulubione postacie. Ale teraz już tak bardzo nie uważam, że są najlepsi. Ale są wolni, a ja widzicie, jak ja jestem szybki i po prostu patrzcie. Wymijam go i go ignorujemy. I gdybym trafił, to było jeszcze fajniej, ale dobra. Ignorujemy go. Jak on mnie zaatakuje, to ten z tyłu go zajmie. I teraz w dwójkę go już zabijemy. Ja się schowam za moimi ludźmi, chyba. O, posiłki już przywołali. Ogólnie włócznicy są mega łatwi do pokonania w tej grze. Możecie zauważyć, już połowa HP leży. Włócznicy nie są za ciężcy. To było szaleństwo! Dumni włócznicy nie dali rady wygrać z potęgą twojego rosnącego imperium. 59 sekund to przyszedłem. Spirton. Dobra, i teraz co można ulepszyć w sumie, ja nie wiem. Możemy niby go ulepszyć, ale tak... Czy będziemy z niego korzystać? W ogóle chyba nie. Ja ulepszę górnika, żeby mieć więcej kasy. O, następne. Kontraatak gniew mieczów. A no tak, teraz oni kontraatak. Chcąc odzyskać swoje ziemię, pozostali gniew mieczowie wysłali na siebie wszystkie swoje siły. No czyli oni robią ogólnie taki full on. All or nothing. Czekaj, patrzcie. O, all or nothing. Będą się gotować. I o zmierzchu chyba słońca, czy coś takiego, oni zaatakują. Teraz czas na rzeź. Mordowanie. Krew. Wygraliśmy. Wyeliminowano ogromne hordy gniew mieczów. Teraz wyruszaj dalej, aby atakować magobójców. O, magobójcy są potężni, ale też są słabi na nas. Nie mogą się zdecydować. Magobójcy. Magobójcy. Tymi ziemiami władają czarodzieje, którzy rzucają zaklęcia potrafiące ogłuszyć piechotę oraz inne zaklęcia wzywające sługusy. Ogólnie oni przyzywają takich malutkich ludków oraz ten, ale bajer polega na... <laughs> Bajer. Robię bekę, bo ogólnie tak mój pan z geografii tak mówi. A bajer polega na tym... <laughs> Bajer polega na tym, że idziemy, bo oni na początku gry nie mają żadnego magobójcy, więc w sumie to jest free. Free atak. Dopiero później wyjdzie pierwszy, ale tak to możemy sobie atakować. O, teraz są. I teraz jak najszybciej ich zabić trzeba. Zanim to się stanie.
Szybko, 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 szybko. Przynajmniej jednego zabij. Nie atakuj tych ludzi biednych, tylko atakuj magobójcę. On jest tutaj zły. No jest prawdziwym evil guy. No nie. To są ci sługusy w ogóle.
Man the fort.
Magobójcy albo są łatwi, albo są ciężcy. Zależy od że takie troszeczkę to jest RNG. Albo oni tam doszli do tego. W końcu muszę użyć moich Castle Archerów. No i oni będą ich respić. No i teraz robię tak. I teraz magobójca. Magobójca. No nie przeskakuj przez nich! Magobójcę, magobójcę. Tak, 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 pięknie, pięknie. A tak. Następny idzie. Nie ma szans. Zabij go, zabij go, zabij go, błagam cię. Tak. No atakujcie! Gdzie oni poszli? Starzy mędrcy nie mogli się równać z twoją groźną armią. Teraz musimy wyruszyć dalej, aby wykończyć uciekających wrogów, zanim będą mogli odbudować swoje siły. I odblokowaliśmy magobójców. No teraz ulepszamy górnika, więcej kasy. No i Pertland. Wyzwól Pertland! Łucznowie i Gniewmieczowie połączyli siły. Bezwzględnie władają Pertland. Wyzwól obywateli tego neutralnego kraju. Ogólnie łucznikowie i Gniewmiecze się wkurzyli, zrobili sojusz, no i teraz biednych tych ludzi torturują.
Attack.
No, Pertland to nie jest żaden problem, jak możecie widzieć. O, są łucznicy. Ale ci ich zabiją. Mogły mnie przelatywać. Atakujcie posąg może. Byłoby miło. Bezwzględni władcy Pertland zostali wygnani. Jednak mieszkańcy Westwind potrzebują twojej pomocy. No, teraz oni torturują Westwind. Dobra, co ja mogę tutaj ulepszyć?
Złoto więcej. Dobra. Westwind. O, pierwszy bonus level, ale to nie dzisiaj. Łuk! Wyzwól Westwind. Łuczynowie i włócznicy zawiązali sojusz. To tyraniczny władcy Westwind. Wyzwól ten neutralny kraj. No znowu torturują biednych ludzi. Już posiłki tak wcześnie. Przynajmniej nie przyjdą później. A, łuczników trzeba zabić, zapomniałem. Że łucznicy są wkurzający w dużych grupach. Jak łucznik samemu nic nie zrobi, ale jak on jest w takiej ekipie, to wtedy dopiero on coś robi. Więc trzeba ich zawsze się pozbywać. Ja mam troszeczkę mało HP. Mam nadzieję, że uda się wygrać przynajmniej. Dawaj, dawaj, dawaj. Następny idzie. Dobra, dobra, lecimy. Ten posąg już nie żyje, to można go ignorować w sumie już. Pyk, wygraliśmy. Kolejny naród został przez ciebie wyzwolony. Wróg uciekł szukać schronienia na lodowych wzgórzach. Twoja podróż powiedzie się przez niebezpieczną ścieżkę. No to jest już taki troszeczkę endgame. No, tych możemy ulepszyć. Bo oni się przydadzą na koniec gry. No, następny bonus level, ale my na razie ignorujemy. Teraz idziemy tutaj, do ziemi niczyjej. Ziemia niczyja. Według legend tubylcy żyjący na ziemi niczyjej to potwory o ogromnych rozmiarach. I ta teoria jest prawdziwa.
Attack.
To są olbrzymy. Czyli ostatnia jednostka w tej grze. Trzeba po prostu go dobrze porobić. O, idzie. Jak byłem mały, to się ich bałem, ale... Pyk. Trzeba tylko nie zwalić. I chodzić mu pod nogami. Widzicie to? Olbrzymy są jak już to, jak nie będzie ich dwóch albo parę, to problem może być, ale... Tak to pyk, pyk, pyk. Nie ma. O, teraz jest szybki. Zobaczymy, czy się tak łatwo to... Będzie ciężej. No. <laughs> Dużo ciężej. Olbrzymy w grupach są akurat dobre, tylko że olbrzymy są drogie mega, więc robienie grup jest ciężkie. Ten olbrzym jest już martwy, dosłownie. Jak już w taką pułapkę wpadł. Czyli łażenie pod nogami. Możemy kontynuować z nie mieczami.
Jak byłem mały, to się bałem olbrzymów, że będą ciężkie, ale to trzeba po prostu się nauczyć. Trzeba być w tą grę dobry. Barbarzyńcy mieszkający na ziemi niczyjej zostali pokonani. Olbrzymy mogą nam się przydać podczas przyszłych bitew. Czy się przydadzą? To ja nie wiem. No, ulepszamy nasz pyk. Dobra, i nie, to jest przedostatni. Następny autoscroller. Zasadzka! Twoja armia została zaatakowana przez tubylców. Posiłki przybędą o zmierzchu. Odpieraj atak do tego momentu. O, znowu zasadzka. A, nie, nie. Nawet nie było. Aha. Jesteś mistrzem obrony podczas zasadzek. Jesteś bohaterem Imperium Ładu. Ale ta bitwa jeszcze nie dobiegła końca. Jeszcze dwa poziomy zostały. W skrócie. Nie wiem, chyba włócznika ulepszę już na koniec sam. Tarczą ulepszę. Żeby ładniej wyglądał. Lodowe wzgórza idziemy. Lodowate wzgórza. Znaleziono obóz elitarnych dowódców wrogów. Ogólnie wszyscy zrobili sobie sojusz przeciwko nam.
Attack.
Ja to lepiej wytłumaczę. O! Olbrzym. I łucznik. I mago. Tak, to jest właśnie moment w grze, jak się robi problem. Bo są duże komba.
Defend.
O, i oni atakują jeszcze. No, ja jako ten typo pójdę na tył. Poświęcę. Za dobro świata. Za przyszłość. Kurde, czemu ja nim steruję? Brońcie się!
Man the fort.
Back to forest. Fort to znaczy. Nawalać w nich! Mam jakiś power up? Chyba go użyję. Mogłem go w sumie później użyć, ale dobra.
Defend.
Ogólnie nasze posiłki to dały nam... Nie wiem czemu tego. Zamiast gniew mieczy dali nam tych włóczników. Czemu?
Biegnijcie. Łuczników trzeba zabić, bo oni wkurzają. Nie go! Następny biedny górnik. Jestem anty zabijanie górników. Stop przemocy przeciwko górnikom. A posąg jest już rozwalony. Krew. Śmierć. Czas na ostatni poziom. Twoi wrogowie zgromadzili zasoby i armię na ostatnią walkę w nocy w górach. Ostrożnie, mogą mieć asa w rękawie. No mają asa w rękawie, ja wiem o tym. No, to były ostatnie upgrade'y, jakie mogłem dać. Już więcej nie... I teraz najwięcej ty w bonus serwisie, ale to nie dzisiaj! Co, lecimy. Ostatnia walka, ostatnia bitwa. Wszyscy twoi wrogowie połączyli siły. Przysięgają, że zniszczą cię za zajęte ich ziemi. Za zajęcie ich ziem. Twoja najlepsza szansa na zwycięstwo jest wykorzystanie każdej technologii poznanej podczas podbojów. Albo wykorzystać gniew mieczy. To też jest taka taktyka. Wolę ją. Jest tańsza. A, już posiłki. Nuby. Dobra, albo tych posiłkach trzeba już defend zrobić, bo jest ich dużo. No. Nie, do forta chyba. Do forta, no. Mogę nie marnować tego skilla w sumie. Co teraz miesiąc.
Archidons, fire!
Ja szczerze nigdy w tej grze nie używam skillów, ale teraz używam. Zacznę używać chyba. Są dobre. Można już się bronić. Chyba powinienem ich porobić teraz. Kurde, musiał się pojawić ten miecz. Za czas na krew, mord! Blood.
Nie, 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 ty! Ty masz bana! Nie macie. Kurde! Zabijcie go, błagam was! Zabij go. A, i teraz final boss.
Man the fort.
Już sobie cię wezmę. O, ten nie żyje. I teraz on jest final bossem. O tu. Teraz trzeba go pokonać tą samą taktyką. I nie misować ataków. Wiesz, jak wiesz. Nie! You watching a master play. A to jeszcze kurde! Nie mogę pozwolić, żeby kurde. Dawaj jednego i zatam.
Man the fort.
To jest taktyka ogólnie niego. Jeden tylko może zabrać cały świat. Trzeba być dobry. Dobra. Szkoda, że ci moi łucznicy zamku nie trafiają go. Nie do siebie, kurde. Słabo. Dawaj następnego. Ochotnika.
Man the fort.
Bakufale, słyszałeś? Pyk. Kurde! Odsuń się! Dawaj go. Kurde. Muszę zaufać, żeby oni go zabili. Błagam was. Dobra, jest dobrze. Biegnie. Kurde. Dobra. Pyk. Get out. Ha. Dalej jestem mistrzem w tą grę. Unlocked free bonus, wiem. Unlockowałem bonusy. No ale <laughs> to jest cała gra. 27 minut mi zajęło przejście. O, skrzynka mi się zrobiła. No ale postanowiłem, że nagram, bo się na niej wychowałem i pokażę wam. Jak wam się spodobał odcinek, możecie mnie wesprzeć poprzez lajkowanie oraz subskrypcję. I zapraszam na mój serwer Discord, link w opisie. No i co? To było na tyle. Do następnego. Pa!